Z treści zadania nie wiemy, czy miasta leżą w kolejności A B C, czy też może A C B. Rozpatrzymy oba przypadki. Najpierw A B C. Turyści A i B ruszają z prędkościami swoimi V jeden i V dwa skierowanymi do miasta C. Przebywają odległości turysta A S jeden, turysta B S dwa. Odległość miasta A od C jest równa V jeden razy T, trzydzieści kilometrów. Odległość miasta B od C jest równa dwadzieścia cztery kilometry, V dwa razy T. Odległość miasta A od B jest równa sześć kilometrów. I drugi przypadek, który może mieć miejsce. Miasto C leży pomiędzy miastami A i B. Turyści ruszają w kierunku C z prędkościami skierowanymi do tego miasta. Przebywają pierwszy turysta A drogę S jeden, turysta B drogę S dwa. Odległość miast A C jest równa S jeden, V jeden razy T trzydzieści kilometrów. Odległość B od C jest równa dwadzieścia cztery kilometry. No to odległość A od B jest równa sumie, czyli pięćdziesiąt cztery kilometry.